Panel dotyczył roli klastrów energii, czy pytania, czy klastry energii mogą być formatem, w którym Śląsk będzie uczestniczył w procesie transformacji. Tak naprawdę pytanie, jaki jest pomysł na drugie życie dla Śląska, co po erze węgla. I oczywiście ta dyskusja, ona jest osadzona szeroko w dyskusji na temat transformacji energetycznej. Tak wspaniali paneliści, którzy brali udział w tej dyskusji, oni zapewnili tak naprawdę dużo szersze spojrzenie na kwestię klastrów energii na Śląsku w kontekście całego procesu transformacji nie tylko energetyki, tak naprawdę transformacji polskiej gospodarki. Konkluzją tego panelu jest stwierdzenie tak, klastry energii jest to format dla Śląska aktywnego uczestniczenia w procesie transformacji i wartością klastrów energii jest wykorzystanie tej infrastruktury, która jest, terenów, budynków i budowli, sieci całej infrastruktury elektroenergetycznej, ale Śląsk to są kadry, to są wykształcone kadry w zakresie energetyki, w zakresie techniki, to są świetne uczelnie i instytuty badawcze i przedsiębiorcy. I ten potencjał, on musi być wykorzystany właśnie tutaj, lokalnie i on jest do zagospodarowania. Klastry energii jest to format do zaangażowania lokalnych zasobów ludzkich. Jest to format, dzięki którym przedsiębiorcy śląscy będą mogli włączyć się w budowanie nowych technologii, w stworzenie miejsc pracy w nowych gałęziach związanych z zieloną energetyką. Jest to miejsce dla stworzenia szans rozwoju zawodowego dla młodych ludzi i zatrzymania ich tutaj na Śląsku. Także dyskusja niezwykle owocna, uczestnictwo w niej dwóch byłych prezesów polskich sieci elektroenergetycznych, profesora Popczyka i profesora Myśleckiego, osadziło dyskusję w szerszym kontekście z całego systemu elektroenergetycznego. Udział praktyków związanych z tworzeniem klastrów energii nadał charakteru praktycznego. Udział profesora Hanzelki, który uczestniczy w Gospostrategu i Zajmuje się od strony systemowej energetyką rozproszoną. To wszystko spowodowało, że rzeczywiście rozmawialiśmy o klastrach energii na Śląsku w takim szerokim konspekcie, zaczynając od perspektywy całego systemu elektroenergetycznego i jego zmiany, aż po bardzo konkretne doświadczenia klastrów energii, konkretne recepty, jak ten klaster energii może działać, gdzie szukać modeli biznesowych i co jest siłą napędową klastra energii. I stwierdziliśmy, że rzeczywiście potrzeba tych ludzi, którzy uwierzą i którzy zapoczątkują ten proces. I tutaj dyrektor Prostański, pan profesor Prostański, inicjatywa Komagu jest absolutnie świetną inicjatywą, która buduje ten proces, która będzie animowała proces budowy klastrów energii na Śląsku. I ważne jest, żeby te klastry energii były wpisane w program transformacji całego regionu. Każda zmiana budzi obawy. I oczywiście mówi się łatwo, każda zmiana to również szansa, ale przede wszystkim jest lęk. Jest lęk przed zmianą i to trzeba zrozumieć, jest to naturalne. Z tego względu klaster energii jest tak dobrą formą, żeby promować zmianę, żeby szukać zwolenników dla tych zmian, ponieważ klaster energii angażuje samorządy, angażuje lokalną społeczność i angażuje przedsiębiorców. Bez szukania zwolenników, bez szukania sojuszników tej zmiany i to bardzo szeroko rozumianych, w bardzo szeroko rozumianych kręgach, nie da rady przeprowadzić tego procesu. W związku z tym tak, dla Śląska jest to bardzo trudny czas. Zresztą widzimy, jak długo w czasie odwlekana jest, czy odwlekane, przekładane są pewne decyzje. Słyszymy i w naturalny sposób te wszystkie protesty, które tu są i wątpliwości, one muszą być wysłuchane. Natomiast klastry energii, one też ułatwiają dialog społeczny i ułatwiają znalezienie odpowiedzi, jak przeprowadzić ten proces zmian, żeby on był korzystny dla wszystkich.